Siemanko, ja jestem Grafuch i prezentuję wam dzisiaj mojego K E M Strike'a na mapce Stormfront. E, ch- mam takie wyzwanie sam dla siebie, że chcę wbić Kema na każdej z mapek i ta jedna z trudniejszych, myślę, mm, już została zaliczona, ponieważ jest to duża mapa i strasznie, strasznie, strasznie kamperska, ale miałem po prostu tutaj mega szczęście, trafiłem na najlepsze lobby, jakie w życiu miałem. E, otóż trzech gości miało dziewiętnasty level na tym pierwszym prestiżu, nawet to nie był prestiż jeszcze. Jeden miał dwunasty. Dwóch było tam na pierwszym prestiżu, ale opuścili później grę, więc e, zginąłem tylko tutaj raz, widzicie, taktycznie zostałem rozłożony na łopatki. Ale to nic. E, I naprawdę jest fajny gameplay, jest on ugrany z mojej ulubionej klasy, mm, tak jak mówiłem, z Honey Badgerem, jest to moja <laughs> klasa bestii. E, Tutaj możecie zobaczyć fajną akcję, Itachi tam sobie siedział ze snajperką, czterech wrogów już z każdej strony próbowali go tu zejść z góry, z dołu, z boków. Dzielnie go tutaj obroniłem, zdobywając e, cztery szybkie kille. Em, W ogóle w tym meczu e, myślałem, że będzie może double cam, bo Itachi skończył na wyniku siedemnaście zero, ale e, ja czekałem z odpaleniem Kema, żeby on sobie zrobił jeszcze parę killi, jednak e, stwierdził, że nie ma co i żebym odpalał. A szkoda, bo, bo można było naprawdę, tutaj przeciwnicy dali nam poszaleć. No ale dobra, m, przejdźmy może do e, tematu. Dzisiaj chciałbym pogadać o najbardziej irytujących rzeczach w grze i czy one rzeczywiście są e, tak złe, że powodują, iż ta gra bywa niegrywalna. I od razu przejdźmy do pierwszej rzeczy, czyli do ukochanych naszych kamperów, czyli ludzi siedzących po rogach. E, <clears throat> I słuchajcie, tutaj macie przykład takiego kampera właśnie, który wcześniej mnie zabił w tym miejscu i teraz powrócił do tego samego budynku, tylko trochę w innym rogu siedział. Więc e, każdy kamper, z którym mam do czynienia, ma wynik trzy piętnaście, jeden osiem. E, straszny minus, nic nie potrafi po prostu ugrać, bo za, killa ma tylko jednego, albo z miny, albo mm, rzeczywiście tam mu się uda kogoś dostrzec, a później jak próbuje z powrotem biec do swojej miejscówki do kampienia, to nie może do niej dobiec, bo jest w czasie tej drogi zabijany, więc to jest po prostu ich styl gry. Ja też trochę rozumiem takich ludzi, bo jeżeli koleś dziesięć razy z rzędu respi się, robi trzy kroki i dostaje od razu w głowę, bo jest na jakimś spawn trapie, no to ja mu się nie dziwię, że on w końcu się zrespi i siądzie i będzie czekał, aż ten koleś do niego przybiegnie, bo to jest jedyny, jedyny sposób, żeby on dał radę zabić tego przeciwnika na dużo lepszym poziomie gry.
Więc no to jest jakaś taktyka, jego styl gry. Jest to strasznie wkurzające, wielokrotnie ginąłem od tego na wysokim streaku. No ale cóż, no gry za to nie mogę winić. No może w jakiś sposób fizyka map jest tak skopana, że mm, ona sprzyja, sprzyja kamperom, bo mnóstwo osób tutaj mówi, że to jest najbardziej kampiące Call of Duty. Może i tak, ale z tego co ja pamiętam, to w poprzednich częściach też byli kamperzy i też ich było sporo i też się na nich narzekało. To jest, kamperzy to są, <laughs> są częścią gry, no nie oszukujmy się. Więc y, nic z tym się nie da zrobić, zawsze będą. Y, tutaj może jedyny minus jest w tym kodzie właśnie, że nie ma tego dobrego systemu spy plane'ów i orbital V SAT, żeby można było elegancko widzieć, gdzie oni tam siedzą. Ale zazwyczaj rzucają swoje miny, więc po tym ich można rozpoznać. E, tak więc tutaj ten taki mit bym obalił z kamperami. Przejdźmy zatem od razu do innego, do następnego, którym jest E I D. On jest oczywiście powiązany z kamperami, bo oni zazwyczaj sobie rzucają te klemy. Ale tutaj też tak samo, w poprzednich częściach zawsze były jakieś klemory, zawsze były jakieś Bouncing Betty, zawsze w jakiś sposób można było tego uniknąć. I tak samo jest i tutaj. O, tutaj widzicie, strzelałem gościowi między nogami, nie mogłem jakoś podnieść broni do góry. E, dzięki kamizelkom na szczęście nie zginąłem, bo to był w sumie taki jedyny moment trudny. E, w reszcie gameplaya no, pięknie tutaj obiegałem ich z każdej strony, nie dałem się wykryć. E, I to mi pozwoliło wbić kema oczywiście. E, dobra, wracając do tego E I D. Mamy dwa sposoby, żeby uniknąć tych, tych min takich. Pierwszym z nich to jest oczywiście perk, który pozwala nam je widzieć. Drugim to jest perk, który pozwala nam przetrwać eksplozję. Więc mamy, mamy po prostu jak tego uniknąć. Poza tym ten perk, który nam pozwala widzieć te miny, pozwala nam też widzieć, gdzie są przeciwnicy od razu, bo oni zazwyczaj są przy tych minach. No i to też jest taki styl gry przeciwników, bo jeżeli ktoś chce sobie pograć snajperką i nie ma jakiegoś tam super skilla, żeby z nią biegać i robić quickscope'y, to po prostu rzuca sobie taką minę w drzwi i czeka na przeciwników, aż przyjdą do niego. I teraz ma problem, powiem szczerze, bo tą minę da się uniknąć, da się nad nią podskoczyć, jeżeli jest na ścianie, da się położyć i ona nas nie zabije. Więc w poprzednich częściach też na przykład przed Bouncing Betty można było się położyć, ale przed klemą już nie. Jeżeli jej nie zobaczyliśmy, to wbiegaliśmy i od razu ginęliśmy. Więc tutaj nie jest źle, powiem wam szczerze, z tym E I D, po tym nerfie oczywiście, wcześniej to była tragedia, ale teraz po tym nerfie nie uważam, żeby to była jakaś straszna, Straszna rzecz, żeby nazwać tą grę Shit Games. Da się tego uniknąć i, i ten mit, tak jak poprzedni, też obalam. Widzę, że tutaj gameplay mi się powoli kończy, ja go poprzecinałem, ponieważ bałem się, że nie, za długi będzie i nie zdążę tutaj skomentować, znaczy zdążę skomentować cały film i będzie leciał bez komentarza, ale znowu się nie wyrobiłem. Tak więc trzy pozostałe sprawy omówię może w następnym filmiku. E, powiem wam tylko jeszcze, że jutro prawdopodobnie pokaże się mój unboxing z mojego S C A V controllera, który w końcu, w końcu do mnie doszedł. Właśnie przed w-, zaczęciem nagrywania tego filmiku mm, zapukał listonosz do drzwi i wreszcie, wreszcie mogę go zacząć używać. Jeszcze jest nierozpakowany. Em, dzisiaj nie wiem, czy zdążę w ogóle, mm, pograć na nim, ale zobaczymy. Bestia siedemdziesiąt pięć do dziesięciu. Wynik jest niesamowity. Dobra, ja się z wami na razie żegnam. Cześć.